Zahuta kask niebieski, Felkel kask czerwony, waga średnia 75 kg.
Ring wolny, runda pierwsza.
To jest kategoria, w której dzieli, rządzi wśród seniorów wspominany już dzisiaj Tomasz Jabłoński. Dobrze zbudowany Felkel. Dobre też warunki fizyczne. Duży fizycznie jak na standardy kategorii średniej. Ale jak widać Zahuta. Oj, teraz wypluł ochraniacz chyba z premedytacją, mam wrażenie. Aha, więc mamy poddanie. Szybko zakończona walka. Zwycięzcą będzie Mateusz Felkel. Chociaż poczekajmy może jeszcze z ferowaniem wyroków. No wypluł ochraniacz Miłosz Zahuta.
Przez TKO w rundzie pierwszej walkę zwycięża Mateusz Felkel.
TKO w rundzie pierwszej oczywiście tak jest.
PKB Polkowice zdobywa tytuł mistrza Dolnego Śląska w kategorii średniej do 75 kg.
Mateusz Felkel, PKB Polkowice, mistrzem Dolnego Śląska w kategorii średniej do 75 kg. Szkoda, że nie mogliśmy zobaczyć go w akcji, bo tak jak mówię, względy fizyczne naprawdę imponujące. Jeżeli za tą fizycznością pójdzie również talent czysto techniczny, to myślę, że może być to ciekawy materiał.
Szanowni Państwo, przed nami ostatnie dwa pojedynki. Do kolejnego przygotuje się Tomasz Szyszkiewicz, Bombardier Wrocław oraz Dawid Urban, Red Fighters Jelenia.